Twierdza Srebrna Góra. Witamy Państwa. Każda twierdza broni się oczywiście głównie artylerią. A podstawa artylerii tamtych czasów to jest właśnie taka armatka, którą się tutaj beztrosko e, opieram, czyli dwanaście funtów wagomiar. O kalibrze mówi się dzisiaj. Dziś kaliber to wiadomo, średnica dziury w lufie, prawda? Kiedyś wagomiar, czyli tyle, ile sobie kulka waży. Czymś takim się broniono i to nie tylko na twierdzach, na najpopularniejsza armata e, również na okrętach czy na polach otwartych. E, tylko że duży problem był z celnością, ponieważ e, kula do takiej armaty była o ponad centymetr mniejsza w swojej średnicy niż jej lufa. A więc jak tam z tyłu proch wybuchał i wypychał tą kulkę, to ona nie leciała sobie równolegle do tej lufy, czyli tam, gdzie sobie celujemy, tylko po drodze odbijała się jak ping-pong w rurce. Tylko że nikt do końca nie wiedział, jak ona się odbijała i w którym miejscu ona odbije się na końcu i gdzie poleci. Dlatego żołnierze samych kul do końca się nie bali. Najbardziej żołnierze bali się, no najbardziej to się bali pewnikiem idiotów za dowódców, ale tuż po tym yy, kartaczy. Kartacz to nie jak ktoś z Państwa ze wschodu Polski jest taki pyszny ziemniaczany pirog z mięsem, niestety nie, tylko puszka ołowiana bądź worek e, konopny z małymi kuleczkami w środku. No i strzał kartaczowy na mniej więcej trzysta metrów e, odległości e, był skuteczny. No i to był diabelnie skuteczny na te trzysta metrów, ponieważ robił wycinkę w linii atakującego na około pięćdziesiąt metrów szerokości. Powiedzenia wojskowe są takie fajne, czyste i szlachetnie, nie? Wycinka w linii atakującego, tam rażenie siły żywej. No taki strzał robił bach i powalał wszystkich na szerokości pięćdziesięciu metrów. Ehm, Dlatego niestety artylerzyści, czyli wojsko, które obsługiwało takie armaty, o piechocie mówili e, mięso armatnie, a czasami na takie urządzenko pieszczotliwie mówili maszynka do mielenia mięsa.